Dzień dobry, witam, kłaniam się Państwu bardzo y, solidnie i nisko. Chciałem tutaj powiedzieć, że żurek y, zrobiłem z jajkiem. Y, Później, y, że no ten sznurek to jest przypadkowo tutaj, y, bo ro- rozlała się kuchenka, musiałem gąbką czymś tam sprzątać. A tutaj są moje obrazy, które chciałbym zrobić jakąś licytację, sprzedawać, no nie wiem, bo <clears throat> we Wrocławiu nie ma e, muze- żadne muzeum ob- moich obrazów, to jest bardzo zabawne. Są we Francji, w Chinach, w różnych miejscach, ale nie we Wrocławiu. Nawet w Polsce, chyba w Bytomiu w muzeum jest jakiś obraz i w Narodowym, ale nie ma we Wrocławiu. Także y, t- chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli was wezwą na przesłuchanie, to nie musicie, możecie odmówić składania zeznania i nazwisko tego prowadzącego macie prawo uzyskać. Dziękuję.